Muzeum Woli to jedna z nielicznych muzealnych placówek w kraju związanych z określonym rejonem miasta. Wśród ekspozycji wybraliśmy tym razem zbiór platerów warszawskich imienia Anieli i Tadeusza Wysiadeckich. Fascynująca kolekcja przekazana muzeum to przedmioty wykonane przez ponad 60 warszawskich producentów przed 1939 rokiem. Na uwagę zasługują takie wychodzące już z użycia obiekty jak widelczyki do raków Norblina, kawiornica Schiffersa czy samowar Plewkiewicza. Świat pięknych warszawskich platerów lśni wciąż w Muzeum Woli przy Srebrnej.